and I'm here to help you on your new adventure.
Siema, tu StasNinja Y T, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w SkyBlock Original
Behind me are some boards to help you with some information on what to do.
i będziemy grać w normalnego Skyblocka, takiego najtypowszego, co jest normalnie na świecie.
If you're ready to begin your island adventure, stand on that golden pressure plate at the end of the path.
I się trochę denerwuję, bo jestem takim nubskim, więc czy w komentarzach byście mogli mnie trochę podszkolić tam?
Oh, and if you get a chance, check out my brother's shop in the Nether. He can hook you up with some good stuff.
Czy po prostu byście mogli coś napisać, co mam zrobić na tym Skyblocku? Bo ja tak trochę nie wiem. Tak. Oczywiście jest cobblestone generator. Jest tu cobblestone generator, to ja umiem. Więc co? Próbujemy. Ok, trzy, cztery.
Good luck!
Na razie to zostawię, bo się boję. Nie, albo najpierw zrobię cobblestone generator. Okej. Odleci i lawa. Mamy cobblestone generator. Teraz się każdy zapyta, czemu ja takie coś robię. Bo nie chcę, aby spadła mi sadzonka. Tutaj mamy strony. Ja to najlepiej zostawię. Oczywiście wiadro zostawiamy. Wiadro jest najważniejszą rzeczą. Bo jak, na, jak nie będzie wiadra, to mamy skieps-, to skiepściliśmy już na zawsze. Lub jak stracimy wiadro z lawą i lód, ale już zrobiłem to od razu, aby nic się nie stało. Co ja robię? Oczywiście patyki robimy. Crafting tutaj wstawiamy. Rob- Laguje mi. No jakby co? Okej, kopiemy cobblestone.
O, jest dirt. No, to teraz. Nie wiem, ile ten odcinek może trwać, ale na pewno ponad piętnaście minut powinien być. Nie wiem, ile to będzie minut. Jest sadzonka! Jest! I to dwie. Ja tam sobie schowam na jakby co. Jest, dobrze. Już mi ulżyło. Kolejna. Jak pięknie. I to się nazywa Skyblock. Chodzi tylko o to, aby ta sadzonka spadła, bo inaczej już nic. O, pięknie teraz. I jak to szybko... Jak to szybko... Zrobimy sobie mieczyk. No i piecyk. Nie, za blisko drzewa. Dobrze, jest dobrze. Na razie. I sobie zrobię pół płytki. A po co mi kompostownik? Jak i tak nie mam żadnego villagera. Okej, sobie trochę pokopiemy cobblestone'a, bo chcę mieć więcej płytek kamiennych. Oczywiście będzie seria Skyblock Original. Filmy w ferie nie będą codziennie, bo mam półkolonie, ale postaram się jak najszybciej zrobić ferie. Bo są teraz ferie. Oczywiście wtedy, kiedy nagrywam. Okej, trzydzieści. Dobrze, uda się. Wszystko niepotrzebne. Chowam. Okej. Ja nie mogę skiepsić tego. Hmm. Dobrze, że w Minecrafcie tak zrobili, że na kucaka się nie spada. Bo to jest najlepszy sposób, aby nie spadnąć. Okej, jest dobrze. O, skrzynka tam jest. Jest dobrze.
Raczej nam starczy. Bo nie chcę wracać. Mało brakuje. Chodźmy teraz. O, kolejna sadzonka. I właśnie o to mi chodzi. Hmm. Dobrze. Jest dobrze, kolejna sadzonka. I mamy trzy sadzonki. Bardzo dobrze. Teraz kopiemy kobla, abyśmy te pół, półpłytki zrobili znów trochę. Właśnie to jest najgorsze, że ten kobel może spaść do lawy. Sobie zrobię jeszcze na jakby co, bo tam się będzie trzeba podbudować. Mały błąd i... No i już po. Tam są jeszcze. Nie. Tu nie są. Dobra, to jeszcze jedno. Ten kobel mi jest potrzebny. Kolejne trzydzieści kobla. Jest teraz spaść. Ale skrzynka tam wciąż jest. Okej, te trzydzieści nam powinno starczyć. Oczywiście możecie dołączyć do tego skyblocku, zrobię multiplayer. Nie wiem, jak się dołączy do różnych serwerów, ale możecie mi poradzić w komentarzu, bo ja jestem, no nie wiem, z jakieś kilka miesięcy gram. Kaktus jest nam potrzebny bardzo. Kurczę, jeden spadł. Piasek nam jest potrzebny. O, żwirek. Jest dobrze. Chodzi pewnie o krzesiwo. I to jest w skrzynce. Zadanie drugie. O, jedzonko. I farmę możemy już zacząć robić. Zapomniałem, że to spada. Hmm.
Dobrze. Wodę zabierzemy sobie oczywiście. Nie chcę, aby teraz mi się moby pospełniły. Na razie głodny nie jestem, dlatego niech oszczędzajmy te bieganie. Bo nie chcę być szybko głodny. Okej, dobrze jest. Zrobimy sobie motygę. Nasiona arbuza sobie zróbmy. To nam trochę zajmie. A co teraz mieliśmy zrobić? Tak, motygę. Mam patyki? Dajcie patyki. Jest! I tak po wiadro mieliśmy iść, żeby tą wodę zabrać. E, tutaj zrobimy kaktus. Nie, nie mogę. O, jest dirt. Ja się po prostu boję teraz, że spadnę. Jest, dobrze. Kaktusik. To teraz chodźmy po te... Po to. Damy radę. My się trochę podbudowaliśmy. Na razie jest dobrze, tylko abyśmy nie spadli, bo ja się teraz boję. I nie chcę teraz tego wszystko robić od nowa. Jest dobrze, udało się. A Bóg dwa. A czy jest jakaś wyspa? Nie, ale chodzi tylko, abyśmy szli do Netheru. Ale nie wiadomo, jak zdobyć żelazo. I to jest pytanie, jak zdobyć żelazo. Żwir oczywiście sobie wykorzystamy na krzemień, ale nie wiem teraz, jak zrobić żelazo, naprawdę.
Bo tak naprawdę nie musieliśmy iść, bo wystarczyło tak zrobić. Okej, to te wiadro. A czemu się światło tak... A, lawa. Dobra, kaktus to... Oczywiście to na szybko. Dirta byśmy musieli trochę skopać. Więc sobie zabierzmy ten dircik. O nie. Teraz bym zrobił komendę, aby przestać padać deszcz, ale nie można. To jest skyblock. Po pierwsze, byłoby to oszustwo, po drugie i tak jest włączone. Blisko wody jest. Więc ja, po, ja postawię i tak ten deszcz. Dobra jest. Z, możemy się zacząć rozbudowywać. O dobra, tutaj jest bezpiecznie. Trochę dirta tutaj. Nie. Bóg dwa sobie oczywiście schowamy. Nie muszę czekać ciągle na te drzewka. I patrzcie już. I tak to jest blisko wody. Hmm. Dostaliśmy się do... Oczywiście pająk już. Więc sobie poczekamy na dzień. O, Enderman! Dobra, wypadnie z jego okresu. No on i tak zginie. Chyba się gdzieś teleportować. Albo do mnie, albo tam na wyspę, choćby tam doszedł, ale woda go strasznie bije. Więc no się zginął. Nic nie mam ważnego, dobra. Pójdę na tego pająka. Tego. Dobra, nie ma perły kresu.
O, już tutaj urosło trochę. No to jest już pierwszy etap. Mamy nić od pająka. Teraz by mi się przydał węgiel, aby rozświetlić torczami, aby te moby się nie spełniły. Ale widocznie nie ma węgla. No co robimy? Sobie żwir pokopiemy. A... Dobra. Wiem, co zrobić. Abyś się... Z... Jest jedna deska. Nie wiem, czy zaryzykować. Wiem, co zrobimy i, z... i będziemy robić tego w kolejnym odcinku. Ale pomyślę, może znajomym sobie zagram i to zrobimy. No lawa się nie dostanie do mojej wyspy. Hmm. Zapomniałem, że kaktus ściąga itemy. Hmm. Nie chcę tego już robić od początku, niech tak zostanie. Jest jeszcze jeden sposób, aby to zrobić. No kurczę, ale... Tre... O, dzień się robi, jej! Tylko że deszcz pada. Chcę, aby to też się zrobiło i to powinno się zrobić ogólnie. I sobie postawię wodę.
Okej. To to powinno się tak zrobić. Jest dobrze. Jest teraz ogólnie dzień, ale pada. Okej, to żadnych mobów teraz nie spotkamy, dlatego możemy się trochę rozbudowywać. Mam już jakąś wyspę. Okej, teraz sobie trochę na cobblestone generator. Te płytki sobie roz... płytkami sobie rozszerzę wszystko. Nie blokami, bo po co? Jak jest większy sens zrobić płytki. Do budowania domów oczywiście, że bloki, bo o to by i tak dużo zajęło, to są wszystkie bloki. Zrobimy trzydzieści pół płytek i zobaczycie, że będzie trzydzieści pół płytek. trzy, cztery. Mam trzydzieści pół płytek. Kurczę. Sobie jednego dirta zabrać. I mam pomysł. I to wielki. Proszę. I to jest pomysł, aby sobie tak porozsadzać. I to się szybciej zrobi niż to. Ten melon to by było moje jedyne jedzenie i nie wiem, czy nie popełniłem błędu jakiegoś. Ja bym chyba poszedł zobaczyć, czy jest jakiś tam gravel jeszcze. Ja bardziej wolę, by mi się zwierzęta spełniły, a nie moby. Bo jest bardzo możliwe, że zwierzęta się zespawnią w którymś tam czasie. I tak nie pada deszcz, i tak pada deszcz, więc to by się i tak nie zadziałało. A, no dobra.
To nie wiem. To teraz tak dziwnie wygląda ten skyblock. Bez tego drzewa. Okej. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo do marca lecimy po pięćdziesiąt subów. Nara.